Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Udający prezydenta Rzeczpospolitej Karol Nawrocki właśnie ostro trenuje. Do szpagatu. Może to nie jest jego ulubiona dyscyplina, ale tak czy inaczej ten szpagat będzie musiał wykonać i będzie bolało, nie wyjdzie mu to na dobre. Bo mimo całej podobno sprawności fizycznej, tutaj nie o fizyczną sprawność chodzi. Rząd zapowiada odwrócenie zmian z lat 2017 i 2018. To są te, które zaburzyły powoływanie sędziów, przede wszystkim członków Krajowej Rady Sądownictwa i innych. I to właśnie ten element jest sednem sporu z Unią Europejską i podstawą blokady środków z KPO. Ale mamy taką sytuację. Quasi-prezydent podpisze może tę ustawę. Albo nie podpisze tej ustawy. Albo odeśle do marionetkowego Trybunału Konstytucyjnego. Ale niezależnie od jego decyzji, tak czy inaczej, szpagat i stójka w zwisie go czeka. Cokolwiek zrobi, przegra. Co rząd konkretnie chce zmienić, wprowadzając nową ustawę, która przeszła już przez Senat? Przede wszystkim wrócić do ustawień fabrycznych Krajowej Rady Sądownictwa. Dzisiaj jest tak, że 15 sędziów, członków KRS-u, wybiera sobie Sejm większością polityczną. Tak wprowadził PiS, ponieważ miał absolutną większość w Sejmie. Na szczęście nie tak absolutną, żeby zmienić konstytucję, ale całą resztę mógł robić. Jaki jest plan według tej ustawy? Powrót do zasady, że sędziów do KRS wybierają sami sędziowie. Tak było przez całe lata. Parlament w tym momencie traci decydujący wpływ na skład rady. To jest w ogóle kluczowy punkt całej ustawy, żeby politycy obieralni siłą rzeczy raz z jednej strony, raz z drugiej, raz z trzeciej, nie mieli wpływu na skład najwyższych sądów. Czyli jedna władza nie ma wpływu na drugą. Na tym polega trójpodział władzy w demokracji. Ja wiem, że ludziom PiSu trudno to było zrozumieć, a może jeśli rozumieli, to walczyli z tym jak mogli, no ale demokracja tego właśnie wymaga. Najbardziej zapalnym tematem w tej kwestii jest status sędziów powołanych po 2018 roku. To jest status kilku tysięcy sędziów powołanych przez prezydenta na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. Ale Krajową Radę Sądownictwa, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, słynne TSUE, i Europejski Trybunał Praw Człowieka, czasem pojawia się, że ktoś mówi ETPC i tak zastanawiamy się, co to jest, to właśnie to, uznały niezależnie od siebie za nielegalne, wadliwie powołany KRS. Zatem kilka tysięcy sędziów, nieraz zupełnie przyzwoitych ludzi, którzy po prostu skończyli ścieżkę edukacji, praktyk i chcą zostać sędziami, jest w zawieszeniu. W tej grupie są także ci, którzy awansowali, zmienili swój status, także finansowy, bo postanowili wiernie służyć PiS-owi. Wśród sędziów jest ich znacznie mniej niż wśród prokuratorów, no ale jednak. I teraz to rozwiązanie, krótko ujmując, według ustawy nie polega na masowym wyrzuceniu z roboty sędziów, tylko na obligatoryjnej weryfikacji. Sprawdzi się awanse, sprawdzi się delegacje, czyli przeniesienia nie tylko w terenie, ale do innego typu sądów, na innej hierarchii. Sprawdzi się zajmowanie stanowisk w sądach, tych wyższych instancji przede wszystkim. No i ta ustawa umożliwia po weryfikacji cofnięcie takiej delegacji. Czyli jak ktoś poszedł o szczebel wyżej, ale niezgodnie z normami, a jedynie z przyczyn politycznych, no to można go cofnąć tam, gdzie funkcjonował. Oczywiście nie eliminuje to w żadnym wypadku karania tych sędziów, którzy popełnili wykroczenia przeciwko etyce sędziowskiej albo popełnili przestępstwa. Ale to jest zupełnie inna ścieżka, nieustawowa. Nie żadna masowa odpowiedzialność, którą tak lubił PiS. Rząd twierdzi, że ten rodzaj ustawy, który przeszedł już przez Sejm i Senat, gwarantuje działania, przywracanie tej praworządności bez chaosu i bez zemsty. Ale jest też gwarancją korekty skutków politycznych tych nominacji. Zobaczymy. Celem jest całkowite zerwanie z dyscyplinowaniem sędziów przez PiS. Dlatego Izba Odpowiedzialności Zawodowej, tak zwana dawna Izba Dyscyplinarna, musi wrócić do standardów europejskich, bo w nich nie jest. Tkwi kopytami raczej w standardach rosyjskich, by nie rzec radzieckich. I teraz ta ustawa trafia teraz do Pałacu Prezydenckiego. Inna rzecz, że moim zdaniem nie taka powinna być teraz norma. Powinien uznać Sąd Najwyższy, legalny, że wybory nie zostały dokończone albo że po prostu zostały sfałszowane i prezydenckie kompetencje powinien przejąć marszałek Sejmu. I to on podpisuje albo nie podpisuje taką ustawę.
No dobrze, ale jak powiedziałem na wstępie, trafi to do Karola Nawrockiego i on to albo podpisze, albo nie podpisze, albo skieruje do swoich politycznych przyjaciół z tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego. W każdym z tych wypadków, jak mówię, szpagat zwis w stójce i to do góry nogami. Bo te ziobrowo-pisowskie pozostałości, niezależnie od decyzji Batyra, wszyscy ci, którzy usłużnie sabotują przywracanie praworządności, dostaną po grzbietach administracyjnym pasem. Ustawa wyjmie im z rąk dymiące rewolwery. Czy ona przejdzie, czy nie przejdzie, czy cokolwiek się z nią stanie, czy zostanie zamrożona. Tak to działa. A dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli Nawrocki podpisze nowelizację, no to decydować będą sędziowie i sędziowie wybiorą odpowiednich sędziów. Nie politycznie ustosunkowanych tak czy inaczej, tylko najlepszych ludzi o najwyższych normach etycznych. Takie jest założenie. Ja wiem, to jest założenie idealne, może być różnie, ale dotąd się sprawdzało, póki nie przyszedł PiS 10 lat temu. Więc jeśli podpisze, to PiS straci możliwość wpływania na to, kto rozstrzyga kluczowe sprawy dotyczące polskiej państwowości. No to zakładamy, że nie podpisze. Jeśli nie podpisze, to będzie po staremu. A jak to było, przypominam, to Sejm wybiera większość sędziów. Ale dziś Sejm to już nie jest Sejm pisowski. Zatem Sejm z całą pewnością nie zgodzi się, aby ludzie stojący słupka jak małe świstaki na pustyni, jak pieski preriowe przed Kaczyńskim, czy może Nawrockim, czy wręcz Braunem, poszli do tych organów, do Krajowej Rady Sądownictwa. Zatem znów wybierze ludzi, którzy najbardziej się tam nadają. I PiS straci możliwość wpływania na kształt polskiego prawa. No to dobrze. Następna możliwość. Nawrocki mówi, o tu jest moim zdaniem niezgodne z konstytucją, oddaję to do Trybunału. No oczywiście zagwozdka, bo Trybunał nie działa jak należy. Spora część tych sędziów jest powołana wadliwie, w związku z tym nie wolno im orzekać. W związku z tym cokolwiek wydadzą, to jest tylko oświadczenie grupki ludzi, a nie wyrok Trybunału. Ale pomijając to, jeśli odda do Trybunału, to znaczy, że nie podpisał, to znaczy, że parlament uzna, że ustawa nie weszła. A jak nie weszła, to jest po staremu, czyli to Sejm wybiera, wskazuje i wybiera nowych sędziów.
Oczywiście mogą być perturbacje. Ten dziwny twór udający Trybunał Konstytucyjny może wypluć z siebie tak zwane zabezpieczenie. Wprawdzie nie ma do tego uprawnień, ale przecież robili to już wielokrotnie, próbując zabezpieczać swoich ludzi przed działaniem prawa. Zatem wyda jakieś kuriozalne zabezpieczenie na zasadzie nie wolno wybierać nowych sędziów, póki my nie zdecydujemy. I odłoży ustawę ad acta. To nie będzie kworum, to będzie przemilczane, tu ktoś będzie chory, tutaj będzie równa ilość głosów. Tylko że to nic nie zmieni, bo ich zabezpieczenia mają taką samą wartość, jak moje formalne zabezpieczenie tego, czy odpowiednia ilość rolek papieru toaletowego wisi w siódmej toalecie Pałacu Prezydenckiego. Czyli żadnego. W ten sposób Nawrocki zostaje zmuszony do tego, żeby strzelić sobie w stopę. Tylko może wybrać w lewą, w prawą, albo spróbować strzelić pomiędzy. I proszę nie uruchamiać wyobraźni. To cały czas jest pewna alegoria. Może też oczywiście palec mu zadrżeć, odda ustawę do Trybunału, czyli ten palec zatrzyma się na spuście tej broni prawnej. No ale w związku z tym nie stanie się nic, czyli będzie po staremu. Tak czy siak w tej kwestii przegrał. Oczywiście jest jeszcze jedno rozwiązanie. Dość kuriozalne, ale jest. O nim za chwilkę. Dziękuję wszystkim z Państwa, którzy zapisali się na Drakuliadę. W tej chwili mogę wziąć jeszcze powiedzmy dwie osoby na tę Drakuliadę czerwiec-lipiec. Otwarte są zapisy na dwie Drakuliady specjalne, ale taka Drakuliada nokturna to ogłosiłem niedawno. I trwają zapisy na Drakuliadę we wrześniu. Zapraszam, będzie pięknie. Nie wiem, czy wjedziemy na najwyższe szczyty karpackie, bo to zależy od pogody. Pod koniec września czasami już tam jest śnieg i drogi zamknięte i nawet samochodami terenowymi nie byłoby to rozsądne i bezpieczne. A ja jednak mam nadzieję przywieźć Państwa z powrotem uśmiechniętych, zadowolonych i w pozycji pionowej. W związku z tym, jak nie tu, to tam, ale we wrześniu wjedziemy w wielu ciekawych miejsc. Dziękuję tym, którzy są zainteresowani także obozami dla młodzieży. Jeden z nich musiałem odwołać tam z przyczyn technicznych związanych z ośrodkiem, zatem będzie kurs nurkowy i będzie w sierpniu spływ kajakowy dla młodzieży, chociaż zapowiada się też cała rodzina, która będzie nam towarzyszyć. Okej, nie dzieje się nic, czego musielibyśmy się wstydzić przed na przykład rodzicami, więc nie ma problemu.
Dziękuję za subskrypcję. Wiem, już mówiłem wczoraj, minęliśmy 25 tysięcy, będzie film. Miałem go nawet dzisiaj nakręcić o tym, jak wygląda moja praca, ale bezczelnie, zamiast od rana robić te komentarze, które robię teraz, jest godzina prawie 16, to pomagałem ojcu mojej Joanny w remoncie mieszkania. Jeśli więc gdzieś na mnie widzicie jeszcze resztki gładzi szpachlowej, to przepraszam, ale one próbują zostać ze mną przez jakiś czas. To nie koniec roboty, no ale czasem trzeba po prostu wziąć się za prace fizyczne i po prostu komuś pomóc. No, wybaczcie, chociaż i tak dziś zrobię jeszcze jeden co najmniej film, bo jest bardzo pilny. Książki wysłane wczoraj, te, które były zamówione do wczoraj. Dziś wpisuję urodzinową dedykację dla pani Joanny. Wprawdzie urodziny ma pani za tydzień, ale już dziś chylę czoła i ślę wirtualny kwiat, a książki pójdą, zdaje się, jutro, bo dzisiaj będzie wpisana dedykacja. Także państwo, jeśli macie ochotę komuś zrobić prezent, albo sobie z okazji urodzin, imienin, Dnia Chłopaka, Walentynek, albo w ogóle, nie wiem, rocznicy czegoś tam, no to taką dedykację można sobie zamówić z konkretną datą, nie ma problemu. Wróćmy do sprawy tej ustawy. Może się okazać, choć to będzie prawnie wadliwe, ale może się okazać, że PiS, mimo że z Nawrockim mu nie po drodze, bo on próbuje własne ugrupowanie jakby tworzyć, już jest w dużej opozycji do Jarosława Kaczyńskiego, ale tutaj zewrze szeregi i propagandziści PiSu będą krzyczeć, a Nawrocki będzie żądał, albo tubalnie, albo spokojnie, zależy co weźmie pod dziąsło w danym momencie, może żądać, by zostało po staremu i żeby tych sędziów może mianował pan Barski, udający prokuratora, bo cała reszta jest nielegalna. Na pewno znajdą powód, żeby stwierdzić, że nawet współczesny Sejm Polski jest nielegalny i powinno być po staremu. Będą próbowali coś wymyślać. Na pewno tam im się już kurzy z makówki i kombinują, bo choć to dość bezbolesne, to i tak stanowi kamień milowy na drodze do przywracania praworządności, a co za tym idzie do ukarania mafijnych działań różnych politycznych siepaczy PiSu. Będzie konflikt tak czy siak, no ale on i tak jest. Nie należy się przejmować. Sytuacja wygląda na dziś tak, że cokolwiek zrobi Nawrocki, jakąkolwiek podejmie decyzję, albo nie podejmie żadnej, albo zamilknie, albo będzie krzyczał, piszczał, albo będzie uciekał, nie wiem dokąd, Cokolwiek weźmie do ust, będzie przeżuwał, wysysał, rozgryzał i międlił. Cokolwiek powie, czy mu ręka zadrży, czy nie. I tak przegrał. I tak Polska wykona krok w stronę praworządności, a on będzie bezradny. I to jest piękne. Tak to widzę.